Witamy Was bardzo serdecznie. Dzisiejszy trening został zrealizowany dla Żuławskiego Ośrodka Kultury i Sportu w Cedrach Wielkich. Cześć. Kie. Kłon.
Taekwondo.
Świetnie. Witajcie kochani. Jesteśmy w czwartej części Taekwondo w domu. Dzisiaj zajmiemy się rozgrzewką. Kilka ćwiczeń będzie wzmacniających i będziemy dzisiaj trenować uderzenie czurugi, tak? Będziemy poprawiać uderzenie czurugi w miejscu i w chodzeniu. Tą tylko technikę dzisiaj będziemy wykonywać. Także szkoda gadać, bierzemy się do roboty, a więc zaczynamy. Pierwsze zadanie skip A, czyli podnosimy wysoko kolanka, przesuwamy się do przodu i lekkim truchcikiem wracamy. Pokazuję ćwiczenie, kolanka do góry. Hop, i zawracamy luźnym truchtem. Wstajemy, hop. Hop. Świetnie. Drugie ćwiczenie jest to skip C, czyli uderzamy piętami o pośladki i to samo. I powrót. Ok, następne ćwiczenie. Uderzamy piętami na zewnątrz o dłonie. Świetnie, powrót. Bardzo ładnie. Następne ćwiczenie, krok dostawny. Stopa do stopy. Raz w jedną stronę, raz w drugą. Świetnie. Kolejne ćwiczenie. Blanka. Kolejne ćwiczenie. Podnosimy kolanko. Raz jedna, raz druga noga. Do przodu. Hop. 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 Powrót. Raz. Dwa. Raz. Dwa. Raz. Dwa. Świetnie. I wracam. Ok. Świetnie. A teraz to wszystko pokaże nam Blanka w troszkę większych seriach. Uwaga, przygotować się. Skip A. Hop.
Łapki wysoko. Przy skipach rączki są wysoko. Wyżej kolana Blanka, do samego końca dobiegamy. Łapki wysoko i kolanka w górę. Jeszcze raz. Kolana. Teraz skip C, ok. Powrót, zaczynamy stąd. I już kolana, już pracujemy, już pracujemy. Równo, równo, Blanka. 2 i 3. Świetnie. Pięty na zewnątrz. Owijamy rączkami pięty. Próbujemy, dotykamy, dotykamy, dotykamy. Świetnie. Dawaj, dawaj, Blanka, to nie jest proste. Dawaj, dawaj. Jeszcze raz. Świetnie. I ostatni raz powtarzamy to ćwiczenie. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Do końca dochodzimy do linii. I krok dostawny boczkiem. Hop. Rączki na bioderkach. Noga do nogi. Dokładnie, Blanka. I w drugą stronę. Świetnie. I ostatnie ćwiczenie, kolanko. Raz jedno kolanko, raz drugie kolanko na zewnątrz. Pracujemy. Hop. Dwa. Idziemy troszkę do przodu. Znowu kolanko jedno. Hop. I drugie. Świetnie. I znowu kolanko. Hop. Hop. Brawo. Wracamy truchcikiem, truchcikiem wracamy i znowu. Kolanko. Hop. Druga noga. Na boki kolanko. O tak. Raz jedna, raz druga noga. Blanka nie tak daleko do przodu. Co najmniej 3 powtórzenia w jednej linii i ostatni raz. Świetnie. Raz. Dwa. Super. I znowu raz. Dwa. Raz. Dwa. I ostatni raz. Szybciutko. Raz. Dwa. Świetnie. Bardzo ładnie. Super rozgrzeweczka. O, wyskok w górę. Dobrze. Brawo. Ok. Dzisiejszy trening mamy przygotowane z Blanką dwie zabawy. Jedna zabawa się nazywa jak?
Woda, ląd,
Woda ląd i będzie nam do tego potrzebny kijek.
kijek. Albo ta taśma, która była potrzebna.
Albo taśma, ale mamy dzisiaj kijek, więc myślę, że kijek jest ok. I druga zabawa jest to przerzucanie naszych pluszaków nóżkami za głowę do naszego pojemnika. Zadanie polega na tym, żeby przerzucić nóżkami do tyłu i trafić pluszakiem nogami do środka naszego naczynia. Może to być taka miska, może to być garnek, cokolwiek macie w domu, tak?
Tak trzeba to zrobić.
Blanka pokazuje.
Złapać za stopę, pochylić się i do tyłu.
I wrzucamy. Hop, świetnie. Bardzo ładnie. Dobra, zaczynamy od pierwszej zabawy. Pierwsza zabawa, przerzucanie pluszaków do naszego wiaderka.
To.
Blanka, daj wiaderko do tyłu. Dawaj, ok. Ustawiamy.
I jedziemy. Hop. Trafiamy. Świetnie. Powrót. Nogi cały czas wyprostowane. Hop. Hop, świetnie. Proste nogi. Oj, wypadł Ernie. Trzymamy mocno nogami. Mocno, mocno proste nogi, proste nogi. I świetnie. Jest w środku. Ostatnie dwa nam zostały. Super. I ostatni. Cały czas pamiętamy o prostych nóżkach. No, dalej, dalej, dalej. Nie wpadł Donka, złap nogami jeszcze raz. Łapiesz, łapiesz. <laughs> Jeszcze raz, powtarzamy ćwiczenie. I a, prawie wpadł. Ostatnia próba.
Próba generalna.
Dawaj, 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 dawaj. Hop. I jest. Świetnie. Ok, chodź. Odstawiamy na bok. Ok. Siadamy naprzeciwko siebie. W rozkroku. Bardzo ładnie. Nóżki pamiętamy do góry. Łapiemy jedną nóżkę i trzymamy. Obydwie ręce trzymają nogę. Świetnie, zmiana, druga noga. Trzymamy mocno nogę. Cały tułów leży na nodze. Super. I do przodu. Ciągamy łapki jak najdalej do przodu. Mamy. Świetnie, świetnie. Jeszcze chwila. A, super. Ściągamy nóżki razem. Siad płaski prosty. Przesuń się bliżej. Skłon do przodu, łapiemy za palce i trzymamy. Nisko tułów, głowa nisko pochylona. Świetnie. I wyprost. Super, rozluźniamy nóżki. Siad motylkowy. Robimy motylka. Machamy skrzydełkami na boki. Mocno, mocno rozluźniamy. Bardzo ładnie. I skłon. Nisko głowa. I trzymamy.
Świetnie. I wyprost. Super. Zginamy kolanka. Kolana raz w jedną, raz w drugą stronę. Świetnie. Wstajemy. Rączki na bioderka. Kilka krążeń w jedną stronę. Hana, tul, set, net, dosot i w drugą stronę. Hana, tul, set, net, dosot. Świetnie. Rączki do góry podnosimy. Luźny opad tułowia, dotykamy paluchami podłogi i trzymamy. Kolana mamy wyprostowane, nikt nie zgina kolan. Nóżki proste. Trzymamy jeszcze, nie robimy szerokiego rozkroku Blanka, lekki rozkrok. I wyprost, świetnie. Wypychamy bioderka do przodu. Mocno, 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 świetnie. Nóżki razem. I ostatnie ćwiczenie. Skłon łapiemy za kostki, trzymamy. Trzymamy za kostki mocno. Kolanka wyprostowane. W ten sposób pokazuję. Nóżki proste. I wyprost. Świetnie. Pierwsze zadanie związane z techniką czurugi jest to: ustawiamy się w pozycji anunsogi, lekki rozkrok, ugięte w kolanka, paluszki stopy są skierowane do przodu, świetnie, uginamy kolana Blanka, wyciągamy jedną rękę do uderzenia czurugi. Nasze uderzenie musi trafić na środek, tak? Nie uderzamy gdzieś tu po bokach, w górę, na bok, tu gdzieś, tylko do środka. Uderzenie czurugi. Ręka płaska, ładnie wyprostowana, druga rączka na bioderku, kolanka ugięte i naliczenie. Pamiętamy też, że uderzenie czurugi jest na wysokości barku. Nie możemy podnosić wysoko ręki, ani też nie możemy bardzo nisko, tak? W jednej linii uderzenie czurugi. Pamiętamy o tym, aby nasze barki były skierowane do przodu. Nie bokiem w ten sposób, tylko cały czas są prosto. Uginamy kolanka. Naliczenie 10 technik czurugi. Uwaga. Ha! Mocno. Tul. Do środka. Set. Net. Tosot. Josot. Ilgo. Jodul. Aho. Jol. Świetnie. Paro. Bardzo ładnie. I teraz 10 razy, ale z mocnym okrzykiem kia. Stajemy w pozycji. Kolanka ugięte, rączka do przodu. Pamiętamy o wysokości. Uwaga, głośny okrzyk. Hana!
Kia!
Tul!
Kia!
Set!
Kia!
Net!
Kia!
Tosot!
Kia!
Josot!
Kia!
Igo!
Kia!
Jeden!
Kia!
Aho!
Kia!
Jeden!
Kia!
Paro! Shio, świetnie, bardzo ładnie Blanka. Drugie nasze zadanie związane z techniką ciurugi będzie to teraz gunun sogi ciurugi. Będziemy się przesuwać w pozycji gunun sogi do przodu, 5 uderzeń ciurugi i 5 uderzeń ciurugi do tyłu w pozycji gunun sogi. Blanka cofa się troszeczkę. Ok. Na rani sogi chumbi. Stajemy w pozycji gotowości. Uderzenie. Zaczynamy prawą ręką, prawą nogą do przodu. Prosta linia w ten sposób. I raz jedna, raz druga ręka do przodu z mocnym wydechem. Uwaga. Hana. Tul. Set. Net. Tos. I to samo w tył. Hana. Tul. Set. Net. Tos. Paro. Świetnie. Bardzo ładnie. Piąteczka.
W tej zabawy będzie nam potrzebny kijek i zabawa się nazywa woda ląd. I kładziemy kijek i tu jest woda, a tu jest ląd. Ktoś mówi
Na komendę partnera.
na komendę się skacze woda, ląd, woda, woda, ląd, ląd, woda, ląd, woda, woda.
Ok. Ok, słuchajcie. Zabawę przerywamy dopiero wtedy, gdy ktoś się pomyli, tak? Jeżeli zrobi źle dane zadanie, tak? Na komendę zrobi coś innego. Więc ta osoba, która zrobi źle, jest zmiana. Wstaje druga osoba i druga osoba podaje komendę, ok? Uwaga. Woda. Woda. Ląd. Ląd. Woda. Ląd. Woda. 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 Ląd. Ląd.
Oj!
<laughs> Zmiana.
Woda! Ląd! Woda, ląd. Ląd.
Okej, zmiana. Woda. Ląd. Woda. Woda. Ląd. Woda. Ląd.
No, woda, ląd.
Okej. Szkoda. W porządku.
Woda.
I dotarliśmy już do ostatniej części treningu. Teraz mamy trzy ćwiczenia wzmacniające na koniec. Pierwsze z nich jest to przysiad, wyskok i dwa razy ciurugi w powietrzu. Przysiad, wyskok, dwa razy ciurugi w powietrzu. Świetnie. Stajemy, już przygotujemy się na środku ładnie. I na komendę 10 takich powtórzeń. Uwaga, pamiętamy, żeby uderzenie ciurugi było mocno, szybko wykonane. Uwaga. Hana!
Ale czy lubi do przodu? Tul! Set! Net! Doso! Joso! Wyżej wyskok. Ilgo! Jodul, czy lubi ładnie? Aho! Jol! Świetnie, bardzo ładnie. Drugie ćwiczenie. Kładziemy się na plecach i robimy tak zwane nożyce. Nóżki, raz jedna, raz druga, 10 cm nad podłogą. Jesteśmy całkiem położeni na podłodze, ręce dotykają podłogi, głowa też. I tylko podnosimy nóżki i pracujemy. Hop! Dalej, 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 dalej. Blanka, praca, praca. Dawaj, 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 jeszcze chwila. Jeszcze chwila. Okej, bardzo dobrze. I ostatnie ćwiczenie. Przekręcamy się teraz na brzuszek. Kładziemy się na brzuszku. Posuń się troszeczkę, ja się też zmieszczę dzisiaj. Kładziemy się na brzuchu i robimy pływaka. Ręce i nogi tak jakbyśmy chcieli płynąć, tak?
Pływać.
Uwaga!
Pokazuję.
Nie dotykamy paluszkami do podłogi.
Pokazuję. Tak się kładziemy i podnosimy nogi, ręce. I machamy.
Bardzo ładnie. Uwaga, przygotować się. Blanka już leży. Uwaga, start. Praca, praca. Cały czas. Pracujemy, Blanka. Świetnie. Jeszcze chwila. 5, 4, 3, 2, 1. Stop. Świetnie. Wstajemy. Ok. I to na tyle dzisiaj. Cieszę się, że znowu mogłem być z wami, z moją córką Blanką. Zapraszamy was na następny trening niedługo. Ok. Chariot. QG. Taekwondo.
Taekwondo.